Siemaneczko wszystkim, z tej strony jedynkaTV, wasz ulubiony youtuber. Lecimy sobie z wjazdem za 90 zł. Jest to seria odcinków, w której zaczynamy od 10 zł, 20, 30 i tak dalej, i tak dalej, aż dojdziemy do pewnej sumy i zobaczymy, z której kasiory będzie najlepszy drop. Losujemy sobie zwycięzcę poprzedniego odcinka, ładujemy tutaj YouTubka. No i startujemy z tematem, kto wygrywa tę M4 z poprzedniego odcinka. Pamiętajcie, że subskrypcja musi być zawsze publiczna. I trzeba było zostawić łapę, subskrypcję i komentarz. Gietuś, sprawdzamy, czy wszystko spełniłeś. Jesteśmy na kanale Gietusia, wchodzimy sobie na kanały. Pamiętajcie, subskrypcja musi być zawsze publiczna, żebym ja mógł wejść właśnie tak jak w to konto i sprawdzić, czy kolega mnie subskrybuje. To jest bardzo ważne, bo trafiają się przypadki, gdzie ludzie po prostu nie mają tej subskrypcji no właśnie publicznej. No i jestem, także fajnie. Pod tym filmikiem zostaw swojego trade linka w przypiętym komentarzu i wysyłam Ci skina. Gratulacje. Jeżeli chcesz wygrać takiego skina, zostaw łapę w górę, subskrypcję na kanale i dowolny komentarz. Pozdro. Ważne informacje. Pierwsza linijka w opisie, tam macie grupkę na Facebooka Kartel Jedynki. Zapraszam wszystkich, budujemy sobie fajną watachę. Jeżeli chcesz dowiedzieć się o najbliższych odcinkach, no to z grupy będą szły zawsze pierwsze informacje. Oprócz tego ostatnio rozdaliśmy skina na Dzień Dziecka, także warto tam być. Drugą opcją jest to, że jeżeli wejdziesz sobie na stronę g4skins, czyli g4skins, no to klikając doładuj portfel, wpiszesz sobie jedynka, no to dostaniesz złoty 50, a za złoty 50 będziesz mógł sobie tworzyć taką skrzynkę, albo wejdziesz po prostu przez reflinka i też cię od razu przekieruje i doładuje ci kasiorę. To tyle z ważnych rzeczy, otwieramy skrzynki i się bawimy. Ostatnio, jak dobrze wiecie, ci co oglądali oczywiście poprzedni odcinek wiedzą, że siadła nam koska z upgradera. Jeżeli tego jeszcze nie widziałeś, no to sobie zobacz. No ale dzisiaj nie będziemy robić upgrade'a, lecimy sobie czysto na skrzyneczki i zaczynamy od skrzyneczki Covert za 27 zł. Nie wjeżdżałem tutaj za żadną inną kasiorę wcześniej, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. P2000, zobaczcie, mamy zysku 0,73. Także lecimy sobie jeszcze raz taką skrzyneczką, zobaczymy, co nam dropnie. Może coś mocniejszego. M4A1S. Zobaczcie, zysk jest. Także lecimy sobie dalej. Mamy już stówkę. Zaryzykowałbym jeszcze raz, skoro jest dobrze, dlaczego by znowu tego nie zaryzykować? Niebawem planuję otworzyć tutaj sobie live'a, także też będzie fajnie. Strata 15 zł, czyli to, co zarobiliśmy, jesteśmy na minusie. Lecimy na inną skrzynkę, zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Tutaj byliśmy, tu byliśmy, tak naprawdę większość skrzynek, no większość może nie otworzyliśmy, ale Te fajniejsze, no to są dużo, dużo droższe. Lećmy sobie z taką jedną za 32. Niech z budżetu nam zabiera. Co tym razem? Co tym razem? Kurde, tych famasów nie lubię. Powiem wam uczciwie, że ja nie lubię w ogóle famasów. Famasów, gajlów, tego typu, no nie przepadam. Wlećmy może sobie tutaj 50 na 50 Cyrex, bo to jest taka skrzynka na odbicie. Często nam właśnie w tej skrzynce wpada Cyrex. No i widzicie, czy na proficik? Jest proficik, zysk 2,86, także fajnie odrobiliśmy straty. Co tutaj fajnego jeszcze mamy? Gloki. No, Gloki to nie. A zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Następny odcinek myślę, że znowu zrobimy upgrade, bo na upgrade'zie naprawdę bardzo, bardzo mocno poszło nam tutaj do przodu. Dobra, dobra, dobra. Lecimy sobie z tym. Hajs płonie, pal hajs, pal pieniądze. Aj, szkoda, że nie hot rod. Ojej, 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 ojej. Sprzedaj. No jak będzie coś fajnego, to chyba zostawimy jednak, bo dzisiejszy drop. Dawaj na dwie. O kurwa, niechcący na trzy dałem. O, ale... AWP Meduza. No, zobaczymy. Zysk. Sprzedaj wszystko za 58, 46. Dobra, no to nie jesteśmy tak bardzo w plecy, ale nie chcieliśmy tego. Dobra, nie, patrzcie, znowu mi się kliknęło na 3. Lecimy dalej. Chciałem, żeby coś w końcu fajnego. No myślę, że następny opening będzie, no mówię. O, StatTraku. Tutaj zysk. O, ale sranie, wanie, strasznie, strasznie. Posypało. No upgrade rzeczywiście, no na upgrade wydaje mi się, że są większe szanse. Dobra, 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 dobra. Myślmy, myślmy. Kałachy. Dobra, jeden kałach. No 9 dych to też jest, kurczę, niby to jest dużo, portfel mi boli. Zysk 10 zł. AK-47 kartel. Zobaczcie, 60 zł. Dawaj, dawaj dwa kałachy. Portfel boli po 9 dych. No ale wiecie, no trzeba ryzykować. Znowu kartel, znowu Ratrod. Zobaczcie, zobaczcie, jesteśmy chyba znowu 43. Dobra, spróbujmy jeszcze, bo może w końcu coś tutaj dobrego na tym wjeździe by weszło. Kartel, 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 co chyba dołączyć do nas, do ekipy. Swoją drogą wbijajcie do kartelu jedynki. Dobra.
Sprzedajmy jeszcze raz. Otwórzmy jeszcze raz. Zobaczcie, jak to jest. Czy trzeci raz, czy czwarty raz pod rząd będzie kartel? Kartel już minął, ale... O, ale super kałaszek. Zysk za 43 zł. No fajny, fajnie on się tu prezentuje. Ajajajajaj, mało kasiory. Zobaczymy, dobra, na razie go sobie zostawmy. Jest 13 zł, spróbujemy jeszcze na tym odbić. Może na USP-kach, a może na MP7. Dobra, znowu to, lubię tą skrzynkę, bo ona jest taka szybka na odbicie, wiecie. Wsadzacie, wygrywacie. Bardzo często mi tutaj dropi. Forest Leaf. Dobra, sprzedaj wszystko. Otwieramy jeszcze raz i teraz USP Cyrex. Poprosimy dla wszystkich. Do dupy. Dobra, sprzedajemy. No mamy piątkę i mamy tego kałacha. Słuchajcie, no. Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. No zobaczymy. Słuchajcie, 5 zł jeszcze jest. Na jedno rozdanie, na MP7. Może tutaj coś szybko wpadnie. Zostawiam sobie tamtego kałacha. Także tyle. Jeszcze 2,41 na końcówkę. Co z takiej skrzyneczki, jak wpiszę sobie link, co możesz dropnąć? O coś takiego. Dobra, żeby to nie było nudne. Słuchajcie, wjeżdżamy na upgradera. Kurwa, miało nie być, ale słuchajcie, to jest wszystko możliwe. To jest kanał, gdzie jest wiele możliwości. Mamy tego AK-47, bo myślę, że tutaj będzie po prostu waste, nie? Wpisujemy sobie, tak jak ostatnio, jakąś scenę bardzo bliską tego. 80 zł. M4A1 Anatomic. Dobra, i lecimy z tematem. Niech się dzieje. Gały serce, kurwa. Dobra, przegraliśmy wszystko. Ostatni famas, to był wjazd. Ty, 1%, ale jakby to siadło. No dobra, nie, coś realnego. Dobra, jeżeli to zrobimy tą broń. Jeżeli tą broń zrobimy, to ta broń będzie dla was. Dobra, no to fajnie. Słuchajcie, to był wjazd za 90 zł, gdzie jest wszystko, wiecie, gdzie jest wszystko możliwe. No co, bawimy się dalej, kanał się rozrasta, dobijamy niedługo do 500 subskrypcji, także to mnie bardzo cieszy. Im więcej subów, tym lepsze nagrody będą dla was. Także słuchajcie, oglądajcie odcinki dalej, komentujcie i udzielajcie się. Czytam komentarze, także dzięki wszystkim, którzy są, dzięki za łapy w górę. Pozdrawiam stałych widzów. Essa!